Dobry wieczór, moi kochani, dobry wieczór, dobry wieczór. Jest piątek wieczorem, weekendu początek oczywiście, także <clears throat> się luzujemy. Znaczy ja się luzuję, wy to nie wiem. Ja się luzuję nawet bardzo po ostatnim tygodniu ciężkiej pracy nad samym sobą. Tak, bo ja też, ja właśnie równolegle z wami, znaczy nie wiem czy wy, ale ja równolegle pracuję z moją terapią bardzo intensywnie. Zmian wiele, oczyszczeń strasznie dużo. E, spadają ze mnie takie łańcuchy e, programowe, że, że, że aż się boję momentami, co się wydarzy za chwilę. Znaczy nie ma się czego bać, te boje to w cudzysłowie jest, w cudzym słowie jest ujęte. Jest dziwnie, znaczy jest dziwnie o tyle, że jest... Zacząłem docierać do takich pokładów swojej podświadomości, w których gnieżdżą, gnieżdżą się, gnieżdżą się takie gówna, jak odkrywam dopiero teraz. I te gówna okazuje się eliminowane, nagle puszczają jakieś programy, znaczy puszczają w sensie odpuszczają sobie to, co mam zaprogramowane w mózgu od, od x lat i powodują kompletną zmianę sytuacji w rzeczywistości. Ja nie, nie jestem w stanie tego inaczej powiedzieć i wytłumaczyć na razie. Pracuję nad tym. Ale to w kolejnym odcinku Jam Jest, to już będę mieć opracowane, co mam mówić i jak, żeby było zrozumiale. Na razie mówię do was dosyć spontanicznie, bo jest to pogadanka taka, piątkowa pogadanka wieczorna przy piwie. Przy piwie Jakubowski pije piwo, bo jest piątek. E, I nie tylko. A, <clears throat> bo dostał wypłatę i go stać. E, nie, no, tak poważnie. Programy puszczają bardzo. E, metodę, którą e, podpowiedział mi jeden z widzów, e, za to naprawdę bardzo dziękuję, bo ta metoda się okazała fantastycznym uzupełnieniem mojej terapii. Mówię o metodzie nagrywania samego siebie na kamerę, a potem to oglądanie tego filmiku z samym sobą. Ja sobie to od razu zaadaptowałem do tego, że do leczenia swoich niedo... trzymanych w sobie żalów i pretensji. Mam, przypuszczam, że jest wielu was, jak nie wszyscy też macie, jakieś żale, pretensje do przeszłości, do wydarzeń z przeszłości, które ciągle w pamięci przerabiamy wszyscy. Na zasadzie, a gdybym w tamtej sytuacji się odezwał, to by było to, a mogłem powiedzieć mu tak, a mogłem powiedzieć jej tak, a mogłem coś tam, a mogłem coś tam. I cały czas trzymamy się sytuacji, które wydarzyły się x lat temu. Już prawie nikt poza nami o nich nie pamięta.
A one nas trzymają i tak trzymają nas takim, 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 takim skoblem w tej przeszłości, zamiast pozwolić nam iść naprzód. A czemu nas trzymają? Bo są nieprzerobione. A czemu są nieprzerobione? Bo ciągle rozmyślamy o tym, co by było gdyby, zamiast się z tym rozprawić. Ja zacząłem się rozprawiać metodą właśnie kolegi widza, który podpowiedział o, o tym nagrywaniu się na kamerze. Zacząłem się rozprawiać od kilku dni z takimi rzeczami. A co robię? Przypominam sobie daną sytuację, dane wydarzenie, które ciągle budzi we mnie jakieś konkretne emocje i ciągle budzi również żal i pretensje do samego siebie, że wtedy nie zareagowałem odpowiednio, lub miałem takie, a nie inne myśli, lub zrobiłem to czy tamto. Wyobrażam sobie tą konkretną, ale tylko jedną na daną chwilę, na jedną sesję, jedną konkretną sytuację. Włączam kamerę, wcielam się w tą sytuację na nowo i reaguję. Zrobiłem tak ostatnio z mm, przyjacielem, do którego zacząłem mieć swojego czasu pretensje. Eee, zrobiłem tak z moją mamą, zrobiłem tak z moim tatą, eee, zrobiłem tak z moim bratem. Do wszystkich tych ludzi miałem w określonym czasie jakieś pretensje. Lub były z nimi sytuacje, w których y, po czasie uważałem, że mogłem zachować się inaczej. Były to sytuacje dla mnie przykre, yy, obciążające. Ale podam przykład, na, bo najświeższy, najbardziej świeży, najbardziej świeży, bo niedawno nagrany i obejrzany. Przykład z moim przyjacielem, do którego zacząłem mieć pretensje. Postanowiłem nagrać siebie, jak mu wyżyguję te pretensje. I nagrałem siebie. Wyżyguję mu wszystko to, co, co mnie boli w nim, w jego zachowaniu i tak dalej. Co mi się przestało podobać i tak dalej. Krzyczę na tym filmie, przeklinam, używam wyzwisk. Wczułem się tak, tak się wczułem w rolę, jakbym autentycznie stał przed nim i mu bluzgał. Po czym dzień później zostawiłem sobie ten film na jeden dzień i dzień później obejrzałem ten film. Poziom mojego własnego zażenowania samym sobą, poziom smutku i żalu, który zobaczyłem i który poczułem, oglądając samego siebie, że potrafiłem y, funkcjonować w takim w takim bezpodstawnym żalu i pretensji, psując siebie samego od środka tak naprawdę, czymś, co nie miało najmniejszego znaczenia, bo jak posłuchałem tego, jakie mam do niego pretensje, to się prawie że roześmiałem przez łzy. Jakie to było głupie i egoistyczne. Jakie to było głupie i egoistyczne. I jak zobaczyłem samego siebie, to mi się zrobiło przykro. Przykro w sensie sam nad sobą się pochyliłem z przykrością.
Bo zrozumiałem, widząc siebie, swoje emocje, słysząc to, co mówię, co ja hoduję w głowie. Dotarło do mnie taki stary facet, no może nie stary, ale doświadczony życiowo i w średnim wieku, a hoduje sobie potwory i, i myślokształty w głowie jak na jakiś nastolatek. W dodatku uwalony jakąś chorobą psychiczną. Jakieś wyobrażenia z dupy, jakieś domysły, jakieś yy, pretensje o nie wiadomo co. Ja ze zdumienia otwierałem oczy. Ja ten film w ogóle zobaczyłem trzy razy i za każdym razem było gorzej. Huh. Potem, e, potem nagrałem e, również tylko dla siebie. Ani tego przyjacielowi nie pokazałem, ani nikomu innemu. Ten drugi film też, który nagrałem, był tylko dla mnie i jest dla mnie. Nagrałem przeprosiny, na którym przepraszam go za to, że tak myślałem o nim, że to, o to go posądzałem, że mm, miałem takie, e, takie egoistyczne zachowania i myślenie. I też go zobaczyłem dopiero na drugi dzień. Podziałało. Oczyściło bardzo mój stosunek do tego człowieka. Bardzo. To samo zrobiłem z moją mamą. Tylko że mama jeszcze, mama jeszcze czeka kilka etapów. Czemu tak y, nagrałem odcinek o największej pretensji do mojej mamy? Wyżygałem jej tą pretensję. Zobaczyłem ten odcinek. Też kilka razy. Potem nagrałem przeprosiny dla mamy. Moja mama tego nigdy nie zobaczy. Bo nie, to nie chodzi o to, żeby ta osoba, do której to kierujemy, ma to zobaczyć. My to mamy zobaczyć. I zrozumieć. I zrozumieć, co nas w drzem- co w nas drzemie, co nas motywuje i co nami kieruje. Nagrałem też przeprosiny. Odsłuchałem potem te przeprosiny do mamy. Mama jeszcze czeka kilka etapów, bo mam kilka pretensji do nich jeszcze innych. Innych. Ale dzięki temu rozumiem, skąd się biorą te pretensje, jakie mają podstawy, uwarunkowania i jak łatwo je można zakończyć. Czyszczenie programowe, po prostu pierwsza klasa. Te filmy mają być dla nas samych, nie dla kogoś. One mają nam uzmysłowiać, nie komuś. Nie komuś będę tłumaczył, nie ko- to, że... Bo to jest też tak, mamy często okazję, do, no, czy często nie mamy właśnie okazji do tego, żeby spotkać się ponownie z osobą, która na przykład nas zraniła. Jakiś kolega sprzed wielu lat, którego już nigdy nie widzimy na oczy i nie zobaczymy prawdopodobnie. Który coś nam zrobił, a my wtedy siedzieliśmy cicho i nie zrobiliśmy z tym nic. I do dziś mamy do siebie pretensje, że nic z tym nie zrobiliśmy. Zareagujmy teraz na to dzisiaj. Włączmy kamerę, wyobraźmy sobie tą sytuację sprzed lat, tego kolegę przed nami, który na przykład nas obraził publicznie i jak mu jedziemy.
W odpowiedzi, zamiast siedzieć cicho. Bo największą pretensję pewnie mamy o to, że się wtedy nie odezwaliśmy. Jedźmy mu teraz równo, a potem za dwa dni zobaczmy ten film z powrotem. Ponownie. Po raz pierwszy. Popatrzcie na, i popatrzmy na swoje własne reakcje. I na czym się spalamy, na czym się spinamy. Bo do mnie dotarło, że po co? Po co? Dobrze, że się wtedy nie odezwałem, bo nie było warto, ale dopiero teraz to rozumiem, kiedy zobaczyłem samego siebie, gdybym się odezwał. Nie warto. I wiecie, że po każdym takim, po każdej takiej sesji, którą sobie robię właśnie z nagrywaniem, ta rzecz się odcina, odpada i znika z mojej pamięci, już do niej nie wracam. Nie myślę, a nawet jak sobie przypominam w momencie, kiedy pracuję, albo nawet jak teraz mówię do was, przypominam sobie te sytuacje, one nie budzą we mnie już w ogóle żadnych emocji. I o to właśnie chodzi, żeby te emo- odciąć emocje z przeszłości, które nas trzymają, jak kotwica. To jest y, ten kolejny element Jam Jest, czyli mojej terapii, y, który będzie się nazywał wybaczanie i przepraszanie. Ale o tym nagram y, dla was jutro i o tym wam jutro opowiem, jak to robię i robić. Bo y, podziękowanie i wdzięczność jest bardzo ważne, ale potem musi nastąpić również rozprawianie się z niektórymi elementami mniej przyjemnymi naszej rzeczywistości i wprowadzenie w nich elementu wybaczania i również przepraszania za coś, co się zrobiło. Jest to niesamowicie ważne, żeby wybaczyć, czyli odpuścić, i przeprosić, czyli odciąć łańcuch, który nas trzyma. Bo w momencie, kiedy powiem szczere przepraszam, nawet do wyimaginowanej już w tej chwili postaci, nawet do osoby, która już mnie nie słyszy, ale ja ją widzę w swojej wyobraźni i do niej mówię przepraszam. Odcinam ten łańcuch, który nas trzyma. Może inaczej, trzyma mnie i tą osobę, która nawet pewnie mnie już nie pamięta czasami. Albo jest istniejącym obecnie przyjacielem, który nawet nie wie o tym, że miałem do niego takie, a nie inne pretensje, które mnie osobiście tym łańcuchem ściągały na dół. Wybaczanie i przepraszanie. Kolejny odcinek Jam Jest jutro. Na kanale u Jakubowskiego serdecznie zapraszam. A dla zainteresowanych terapią, a szczególnie dla tych, którzy chcieliby wziąć udział w jak najbardziej bezpłatnym testowaniu na samym sobie owej terapii, na samych sobie, bo na razie ja testuję na, na sobie, zapraszam na priwa, bo aby terapię wcielić w życie i aby w ogóle ją upublicznić, chciałbym ją przetestować, mówię brzydko, przetestować jeszcze na osobach kilku innych niż ja. Żeby się nie okazało, że ona działa tylko na mnie, jak tam niektórzy mi zarzucają. Lub mówią.
Terapia na pewno nie przyniesie szkody. Może być po prostu zerowa, neutralna, czyli nic się nie wydarzy, albo może wydarzyć się coś dobrego. Ingerencji w psychikę lub w, neuro, w neuropsychikę tutaj w ogóle nie ma, także nie ma się czego bać. Zapraszam do tego, bo, bo to się przyda bardzo wielu ludziom potem, jeżeli faktycznie mam rację, jeżeli faktycznie mam rację. I tak jak ja z mojej perspektywy uważam tą terapię, którą sobie wymyśliłem, za genialną, jeżeli ona faktycznie jest genialna, bo będzie działała też na innych, to przyniesie dobro dla bardzo wielu ludzi. Dla tych, którzy chcą się wyrwać z programowania, z oprogramowania, oczyścić z, z, z programów przeszłości i odciąć łańcuchy przeszłości. Ale sobie reklamę zrobimy. Hmm. No, na mnie działa bardzo. Pozdrawiam Was piątkowo, serdecznie, czule. Wiem, patrzycie na moje mrugające. Ktoś pytał, czemu tak mrugam oczami. Mrugam tak oczami zawsze wieczorem. Ja powinienem w ogóle okulary nosić, ale nie noszę, bo uważam, że mało atrakcyjnie w nich wyglądam. Ha, ha, ha. A poza tym denerwuje mnie coś na nosie, także nie. A mrugam przez światło. Ja mm, musicie pamiętać, że ja w tej chwili pracuję cały dzień w pomieszczeniu, gdzie panuje sztuczne neonowe światło. Wchodzę do tego pomieszczenia, kiedy na dworze jest jeszcze ciemno, a wychodzę z niego, kiedy już zapada zmrok, więc mam nikły kontakt przez cały tydzień prawie, z, przez pięć dni w tygodniu z światłem dziennym. E, jedynie w weekendy, więc e, i po, potem w domu również sztuczne światło neonowe jak najbardziej, bo przecież żarówki energooszczędne, które strasznie psują wzrok, a, ale oszczędzają pieniądze. Mm, dlatego e, przepraszam za mruganie oczami, ale myślę, że to też jest na swój sposób urocze. Mm, mm, mm. Kochani, udanego piątku Wam życzę, jeszcze bardziej udanej soboty, a zwłaszcza poranku. I widzimy się jutro przed południem na herbacie sobotniej jak zwykle, a potem dostaniecie ode mnie kolejnego kopa w plecy, ale poniżej nerek, żeby nie bolało, <laughs> czyli w tyłek, w postaci jam jest wybaczanie i przepraszanie. Widzicie, jak was kocham? <laughs> I sam siebie też kocham za to, co zrobiłem. Zrobiłem dużo oczyszczenia teraz, dużo. Zwłaszcza w relacjach z tymi ludźmi, na których mi zależy. Bardzo. Cieszę się z tego. Pozdrawiam was serdecznie. Pa.